Dzień dobry, Osowa Góra, Mosina Pożegowo, szesnastego grudnia dwa tysiące dziesiątego. Zjeżdżamy sobie tutaj na nartach. Tu mamy taki prywatny stok, nazwijmy to. Jest około trzystu metrów w dół do zjeżdżania. Mamy godzinę piętnasta trzydzieści, czwartek, minus dziesięć. Proszę zobaczyć, słońce tam zachodzi. Tu jest pełno śniegu. Tam już wstaje księżyc. O, przez te drzewa go tam widać. Więc nie wiem, czy jestem, czy w nocy, czy w dzień. Pół do czwartej, piętnasta trzydzieści. Tak wygląda nasz sprzęt i tu będziemy za chwilę zjeżdżać tędy. Jest, trwa około trzydziestu sekund, czyli pół minuty. Podejście jest trzy minuty. Więc idealne dla to, żeby dla grubasów, żeby zbić nogę. Mosina Pożegowo, Osowa Góra. Śniegu pełno. Przez wczoraj padał śnieg. No, proszę zobaczyć. Śnieg piszczy, więc dobrze się zjeżdża. O, jest, księżyc wstaje. Widać księżyc. Relacjonuje Kieronis, Poznań, szesnastego grudnia dwa tysiące dziesiątego. Warunki do zjeżdżania są, nikogo nie ma, bajka. Dzieci już były tu wcześniej, na sankach zjeżdżały. I teraz pozostaje nam tylko i wyłącznie samemu śmigać na nartach. Za chwilę będziemy zakładać. Tu mamy sprzęt. Odpowiedni, proszę bardzo. Idziemy sobie po narty ubrać. Będziemy za chwilę zjeżdżać. W Mosinie Pożegowie. Prywatny stok Kieronisa. Nie tylko. Zapraszam wszystkich chętnych, zamiast bujać się z Maltą ski, gdzie można armatką po oczach dostać. Armatką śnieżną oczywiście. Wspaniałe warunki zjazdy. Proszę zobaczyć ten klimat, ten urok tego miejsca. Po prostu zachodzące słońce i tam wstający księżyc. Bajka. Po prostu bajka. Dziękuję.